Cześć! Nagrywam dzisiaj dla Ciebie z nad Oceanu Spokojnego. W tle, ale słonecznie. W tle właśnie ocean, plaża w San Francisco, więc bardzo fajna okoliczność przyrody. Chciałam dzisiaj dla Ciebie nagrać odcinek na temat tego, dlaczego podróże kształcą. A więc no taki temat, który myślę, że wiele osób porusza, natomiast no, każdy ma trochę inny punkt widzenia i ja dzisiaj chciałabym przedstawić mój punkt widzenia na ten temat. Jednocześnie przechadzając się właśnie tą piękną plażą nad Oceanem Spokojnym. Okej, pierwsza rzecz. Pierwsza rzecz jest taka, że jeżeli podróżujemy, to odrywamy się od codzienności, odrywamy się od życia codziennego i to, co było do tej pory oczywiste, przestaje być takie oczywiste. Tutaj na przykład w Stanach chociażby działanie spłuczki jest <laughs> zupełnie inne niż w Polsce czy nawet w Europie. Stąd właśnie no, muszę się trochę przestawić na trochę inne myślenie. To, co było dla mnie wcześniej oczywiste, nawet takie proste rzeczy jak właśnie jakieś działanie sprzętu, no działa tutaj zupełnie inaczej. Ale to nie tylko, no bo przestają być oczywiste także zachowania ludzi, przestają być oczywiste relacje albo sposób nawiązywania tych relacji. Tutaj zupełnie wszystko działa inaczej. Więc jeżeli podróżujemy, czy to jest do Stanów, czy gdzieś po Europie, czy do Azji, łapiemy troszeczkę inne podejście do życia. Nic nie jest takie oczywiste, jak było do tej pory, jak było w miejscu, w którym mieszkamy. Więc to jest ten pierwszy powód. Druga sprawa to to, że przekonujemy się, że jedyną stałą rzeczą w życiu jest zmiana. Tak bodajże powiedział Peter Drucker, guru od marketingu. No i tutaj to się sprawdza. Podróże kształcą, ponieważ no, zauważamy, że tak naprawdę wszystko się zmienia. Zmienia się wokoło nas, zmienia się i gospodarka, i środowisko, ale też zmieni się nasze podejście. W momencie, kiedy podróżujemy, już w trakcie podróży nasze podejście do różnych rzeczy się zmienia, a gdy wrócimy do domu rodzinnego czy do miejsca rodzinnego, też zauważysz, że no, twoje zachowanie też się zmieni. Troszeczkę będziesz się inaczej zachowywała. Więc jedyną stałą rzeczą jest zmiana zarówno w trakcie podróży, jak i po podróży. Trzecia rzecz jest taka, że podczas podróży łapiemy perspektywę. Łapiemy taką perspektywę zarówno do życia codziennego, jak i do biznesu. O co mi tutaj konkretnie chodzi? Mianowicie o to, że no, gdy jesteśmy w trochę innym miejscu, to patrzymy na problemy te, które mieliśmy w domu, czy w pracy, czy w biznesie, na takie wyzwania dnia codziennego patrzymy w trochę inny sposób. Łapiemy taką perspektywę, łapiemy dystans. Z racji tego też, że jesteśmy trochę dalej od tych rzeczy, z racji tego też, że poznajemy trochę inne podejście w ogóle do życia, to też nasze podejście, nasza perspektywa zmienia się w tym momencie. Więc te podróże przede wszystkim pomagają złapać lepszą perspektywę, czasami pomagają też na coś spojrzeć tak właśnie z lotu ptaka w trochę inny sposób niż dotychczas.
Mi to daje ogromną wartość, bo za każdym razem, kiedy wracam z podróży, kiedy wracam z jakiejś wycieczki, to mam trochę inne spojrzenie na problemy, które miałam wcześniej. Więc na przykład bardzo szybko wpadam na zupełnie nowe rozwiązania, albo okazuje się, że jakaś rzecz, która wydawała mi się, że jest dużym wyzwaniem, że jest dużym problemem, wcale takim dużym wyzwaniem nie jest. Bo kiedy sobie dałam chwilę do odpoczynku i kiedy złapałam perspektywę, okazało się, że bardzo szybko można pewną rzecz rozwiązać. Także tak, ta perspektywa i to możliwość złapania tej perspektywy właśnie dzięki podróżom dla mnie ma ogromne znaczenie. No i czwarta rzecz, dlaczego podróże kształcą, ale też dlaczego warto podróżować, mianowicie dlatego, że podróże to bardzo często spełnianie marzeń. Nie wiem jak ty, ale ja mam pewną listę krajów, którą chcę odwiedzić w moim życiu, tak zwana bucket lista, tak? Czyli to, co chcemy zrobić przed śmiercią. Ja mam tam jeszcze parę fajnych krajów, parę fajnych miejsc do zwiedzenia i chcę w ten sposób spełniać moje marzenia. A dlaczego to kształci? Mianowicie dlatego, że okazuje się, że jesteśmy twórcami naszego życia, jesteśmy w stanie spełnić nasze marzenia. I to, co sobie zaplanujemy, co sobie założymy, to, co będziemy sobie marzyli, naprawdę jest w zasięgu naszej ręki. Dla mnie na przykład wyjazd właśnie do Kalifornii, tutaj zobaczenie oceanu spokojnego, zobaczenie w ogóle startupów, tego środowiska, było moim największym marzeniem. I teraz wiem, że jestem w stanie to zrobić, zrobiłam to, zrealizowałam, wiem, że będę w stanie realizować kolejne moje cele. Więc podróże kształcą również pod takim kątem, że gdy zrealizujemy sobie pewien cel, właśnie zrealizujemy kolejną podróż, to wiemy, że jesteśmy w stanie dokonać wielkich rzeczy i po kolei odznaczamy rzeczy z naszej listy. Mam nadzieję, że za mocno nie zakręciłam tego tematu, ale generalnie chodzi o to, że odhaczając pewne rzeczy z naszej listy do zrobienia, odhaczając nasze marzenia, że zrealizowaliśmy kolejne marzenie, wzrasta też nasza pewność siebie, że jesteśmy w stanie zrobić dużo, dużo więcej. Okej, i to tyle na dzisiaj. To są moje 4 argumenty, które potwierdzają, dlaczego warto podróżować. Ale jestem bardzo ciekawa, jaka jest Twoja opinia. Dlaczego według Ciebie warto podróżować, a może właśnie nie warto podróżować? Podaj mi proszę swoją opinię w komentarzu pod tym wideo. Jestem mega ciekawa, jaka jest Twoja opinia na ten temat. Ja na dzisiaj kończę. Idę dalej na spacer wzdłuż oceanu, żeby troszeczkę jeszcze wychillować i odpocząć, bo w zasadzie to już za 3 dni wracam do Polski. Także korzystam, póki mogę. Trzymaj się bardzo ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!